Siemaneczko, witam was serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pierwszy raz w historii na moim kanale, pierwszy raz ja, mimo że wiele tak naprawdę produktów od strony One Piece'a mam u siebie, że tak, <laughs> że tak powiem, na wyciągnięcie ręki, to nie otworzyłem ani jednego boostera, jeśli chodzi o całą moją historię One Piece'a. Planowałem tydzień temu rozpocząć opening codziennie od jedynki aż do piątki, oczywiście wraz z premierą. Jednakże wyszło tak, że w momencie, kiedy mam czas na e, nagranie takiego materiału, zaczynamy od najnowszego dodatku, jakim, jakim oczywiście jest tutaj One Piece zero five. Oczywiście jest to Leader of New Era. Prawdopodobnie e, w angielskiej wersji jest całkowicie inaczej, jest chyba Awakening of New Era. Jednak w japońskiej wersji jest tutaj oczywiście premiera była dwudziestego szóstego września, premiera angielskiej edycji jest tutaj datowana na grudnia, więc dopiero za cztery miesiące będzie dopiero premiera naszego dodatku i angielskiego. Jednak oczywiście tutaj japoński już jest prezentowany. Nic by nie było dziwnego, gdyby nie to, że okazuje się, że One Piece jest w tej chwili, ma swoją premierę w dniu dzisiejszym na świecie, jeśli chodzi o Netflixa. W Japonii cała manga ma taką samą tak naprawdę rzeszę fanów w Japonii, jak oczywiście i e, Pokemony. Twórca postaci, jak i też samej mangi do tej pory nie chce ujawnić swojej twarzy i oczywiście w ramach też również i promocji, kampanii reklamowej nie pokazał swojej twarzy. Sam Luffy, Monkey D. Luffy, czyli postać e, tutaj fabularna, oczywiście tutaj sam protagonista samego tutaj całego, e, samej mangi, jak i też e, anime, jest po prostu e, postacią, którą się, w której się nie da nie zakochać. Jeśli chodzi o sam opening samego booster boxa, to nie ma tak jak w Pokémon Go, znaczy nie ma tak jak w Pokémonach w żadnej tutaj folii na tym, na żadnym oczywiście, nawet jeżeli kupiłem e, kilka booster boxów w oficjalnym sklepie Bandai Namco, to oczywiście też y, właśnie w ten sposób jest, są one przechowywane, czyli każdy booster box jest tylko no, od góry przyklejony tutaj folijką, znaczy bardziej tasiemką od góry. Pierwszy dodatek, którym jest oczywiście zero pięć, jest dodatkiem, który ludzie będą i cały czas zganiają za nim, bo jest troszeczkę tańszy niżeli e, karty Pokémon. No i oczywiście w tym dodatku wyjątkowym, który jest oczywiście obchodzony na, e, jakby w którym się obchodzi pierwszorocznicowe, <laughs> pierwszą rocznicę e, tutaj powstania kart e, One Piece'a, są karty, które są naprawdę, naprawdę świetne i naprawdę, naprawdę drogie i cenione przez kolekcjonerów. Między innymi po raz pierwszy pojawiała, pojawiła się karta, która jest podpisana przez twórcę samego, samej mangi. Można ją wydropić jedną na czterdzieści pięćdziesiąt case'ów. W każdym booster boxie jest dwadzieścia cztery boostery. I oczywiście mamy szansę na wydropienie takich unikalnych. Jednak rzeczywiście jest sporo rzadkich, jest sporo paraleli. W ogóle jest całkowicie inna różnica pomiędzy kartami, które są w Pokemonach, aniżeli tymi, które są właśnie prezentowane w tym dodatku, jak i ogólnie we wszystkich, które są w serii One Piece'a.
Bardziej e, tutaj można porównać samą e, karciankę One Piece'a do Digimonów. Jeśli ktoś rzeczywiście zna się na kartach Digimon, to bardziej one są przypisane do e, właśnie Digimona. Co jest kolorystyka, jest design dodatkowy inny, są alternative arty, jest super ultra rary, są ultra rare, również są, są alternatki, jeśli chodzi o postacie, są liderzy. Liderów jest bodajże chyba cztery na cały case, można trafić jednego z booster boxa i ogólnie jest sporo takich zależności, które możemy tutaj wymienić. Jednakże oczywiście nam e, po prostu polujemy na tą kartę, która kosztuje najwięcej, czyli około tysiąc pięćset dolarów. I oczywiście jest to ta najdroższa, która oczywiście podpisana jest przez samego twórcę e, mangi. Także pierwsze karty oczywiście będziemy mieć za sobą. Ok, pierwszy boosterek, sprawdzamy, co to jest. Jest karty w ogóle, jest w ogóle na stronie e, oficjalnej One Piece'a, informacje odnośnie wszystkich kart, jakie są kolory, czy są eventy, czy są liderzy, e, czy też postacie, wszystko na nich jest. Pierwsze widzimy tutaj od razu, przybliżenie damy. Pierwsza postać jest to mister One, bodajże mister Bone, z tego co, z tego co pamiętam. Dużo nie oglądam anime, ale jestem bodajże na chyba setnym odcinku, także dużo nie widziałem. Karta eventu, ale to jest oczywiście karta taka e, komiksowa. Kolejna postać, zielona postać. To jest karta postaci również. Mamy tutaj, o, bardzo ładną laskę, ale to oczywiście jest karta taka zwykła. Jak widzicie, to jest bardziej e, postać taka supporterska, ma zero tutaj bodajże chyba H P. I kosztuje jeden i jest pierwszy. Pierwsza, pierwszego e, złotego w wersji holo. Takiej powiedzmy, powiedzmy holo, ale jest to złota rerka. Oczywiście otwiera się tak samo jak każde japońskie, czyli ciężko. <laughs> Bez tutaj niczego dodatkowego. Mamy kolejną postać. E, później mamy kolejną Smile. Jest eventowa karta komiksowa. Mamy czerwoną postać. Tutaj jest komiksowa postać i jest pierwsze coś. Pierwsze rzadkie, jak widzicie, na krawędziach widzimy troszeczkę takiego elementu komiksowego, takiej mangowej, ele-, mangowych elementów i to jest mega świetne. Także pierwszą kartę trafiliśmy, zielona postać. Zaraz się okaże, jak bardzo będę tutaj e, miał szczęście do tego, do openingu. <laughs> Może przynajmniej będę miał szczęście o wiele większe do One Piece'a niżeli do Pokemonów. Mamy tutaj kolejną postać, w ogóle jest sporo postaci, jak widzicie, bo jest w, tej, w tym anime jest sporo postaci w tej mandze. Ogólnie w anime też. Mamy kolejną też postać, jak widzicie, S R-kę, tylko że to jest oczywiście eventowa. Event z tymi właśnie elementami e, takimi bardziej mapowymi. Wiemy, jakie karty są najdroższe, najdroższe z najdroższych. I to oczywiście są postacie, niżeli takie eventy. Bo eventy są oczywiście takie mniej interesujące niżeli postacie. Także to należy wiedzieć, że po prostu jak widzimy charakter, bardziej lider. Jeżeli widzimy lidera, to jest to karta, którą tak naprawdę wiemy, że zabiegamy o nią. Lider powinien być zawsze w każdym bodajże booster boxie. Kolejna to jest oczywiście Big Boss, czy nie, Wielki John, chyba Wielki John, z tego co pamiętam, mogę się mylić.
Tak, jest tu i Luki, Luffy uderzony. <laughs> Mamy postać i tutaj jest, nie pamiętam się to dokładnie nazywa, ale on jest jakby, bardzo podchodzi pod brata e, Luffy'ego. W każdym booster, boosterze jest jakiś drop, przynajmniej holo. Tak jak gwarancja w tej chwili każdych kart, które są w Pokemonach obecnie. Kolejna postać. Mamy tutaj węża, mamy pieska. <laughs> Tak, takie postacie występują w tym anime. <laughs> Okej. mamy, mamy jakieś waifu troszeczkę. To nie jest oczywiście, to jest zwykły charakter blue. Zwykły charakter blue. Kolejny boosterek. Mamy fajną postać, tego jeszcze nie widziałem, nie doszedłem do tego etapu jeszcze w anime, jak oglądałem. Mamy e, zwykłą i zwykłe, re, zwykłe ta, blue, zwykła blue rerka. Okej, przyspieszam, bo mi <laughs> kamera już padła, nie wiem ile razy, ale próbuję naładować szybko w miarę możliwości. Mamy kolejną kartę, pierwszą. Okej, mamy tutaj Smile'a, mamy jakąś lady, która jest mało interesująca. Wow! Pierwszy drop! Pierwszy drop! Jest to paralelka! Paralelka, zwróćcie uwagę, inaczej całkowicie jest wykreowana. I mamy świetną tęczę tutaj dookoła. Wow! To jest pierwsza paralelka. <laughs> Postaram się przyspieszyć, bo chyba nie wyrobię. Nie wyrobię, bo <laughs> kamera, kamera się nie, nie naładowała. Ale jest pier- pierwsza paralelka. Liderem jest Luffy, gdyby ktoś się pytał. <laughs> W każdym razie jeszcze przyspieszymy. Tak jest sporo właśnie tych postaci. I mamy, o! Trzecia karta z tych rerek, które oczywiście mają y, takie fajne wycięcia, ale jest to złota. Także to była trzecia, przyspieszamy, bo zaraz faktycznie będziemy skończymy tak naprawdę na pięćdziesięciu, na pięćdziesięciu ładowaniach kamery <laughs> i nic z tego nie... Wow, coś nowego wyszło! Widziałem tutaj na krawędzi, że coś ciekawego będzie. Mam nadzieję, że mi się nie wyłączy w ostatniej chwili. I mamy Luffy'ego! Ale to jest eventowe. Ta, ta karta bodajże chyba wys-, y, tam, tam wiecie, tego, tego, tego Luki. Chyba tam się Luka nazywa ta postać, to co wcześniej wydropiliśmy. E, Luka była bodajże około tam dwudziestu chyba dolców lub euro. E, kosztuje w każdym razie, jest dosyć taka, no dosyć rzadka mimo wszystko, bo oczywiście jest to jedna z tych takich bardziej, bardzo, bardzo, bardzo rzadkich. Mamy o czerwoną, czerwon, czerwonego tej, po czerwoną postać, bo takiego jest tych gorszych, że tak powiem, ale y, bardzo atrakcyjnych, jeśli chodzi o rozgrywkę, z tego co pamiętam. Wiem, że czerwone mają wzięcie podczas rozgrywki. Jesteśmy na, tak naprawdę prawie w połowie booster boxa. E, I w ogóle jest wiele takich atrakcyjnych postaci, jeśli chodzi o anime. Może mnie... O, czekajcie, to jest czy nie, to nie to. Uuu, wygląda jak e, ta, Yuta. Wygląda jak Yuta, ale to nie jest Yuta. Bez ekscesów tutaj. <laughs> Staramy się przyspieszyć w miarę możliwości. Kolejna karta. Kolejny booster raczej, sorry. Oj, przeskoczyliśmy.
I dalej to jest trzecia, trzecia albo czwarta złota, ale to jest oczywiście eventowa, czyli takie złote bardziej eventowe są, niżeli tak naprawdę wszystko inne atrakcyjne, ale później będziemy porównywać, jakie wydropy zrobiliśmy i tak naprawdę faktycznie czym się, z czym to się je, bo są moje oczywiście pierwsze openingi, jeśli chodzi o One Piece'a. Oczywiście najnowszy dodatek, który wyszedł trzy dni, pięć dni temu. Także tutaj oczywiście należy o tym pamiętać, że pięć dni temu dopiero ten dodatek wyszedł, a ja już go mam w openingu. To oczywiście jest karta holo, zobaczcie, wow! A, Kaido, sorry. To jest karta y, bodajże Do albo Don, Don. Karta Don jest, występuje w każdym booster boxie po jednej, maksymalnie jedna. Doświadczyliśmy tego, takiej różnicy i na inszej, inszości, jeśli chodzi o opening. O, to jest popularna postać oczywiście z kanonu. I mamy... O, jest coś lepszego, alternatywka chyba. Kida. To jest chyba alternatywka Kida, mogę się mylić, albo to jest zwykła purple, purple, purple charakter. Mogę się mylić, ale jest to, to jest full arcik. Albo to jest alternatywka. To jest full, full arcik albo alternatywka. W każdym razie krawędzi ma te takie właśnie mapowe, takie mangowe. Także to może być jedno z takich rzadszych, bo to jest Kido. Kid jest jedną z takich popularnych postaci w, w One Piece, więc jak najbardziej może być tutaj mega atrakcyjną kartą. Tylko nie wiem, czy to jest zwykła, czy to jest alternatywka. Mogę tutaj mieć wątpliwości co do tego. Yy, I mo jest! Jest lider! Jest lider i mamy kartę kolejną holo, ale lider, jest lider! To jest karta lidera, ale to nie jest alternatywka, to zwykła. To, to jest lider, ale to nie jest alternatywka. Kolejny boosterek. Zdążymy, mam nadzieję, że zdążymy z openingiem, ale chyba lider wpadł jeden, także chyba jeszcze jeden lider może być. Mogę się mylić z tym liderami, z liczeniem. Jest i kolejna postać, oczywiście to jest zwykła holo. Zwykła karta holo. Paralel to jest tym się oznacza czymś bardziej niżeli takim zwykłym holo, nic więcej. Także to należy wiedzieć, jak to, z czym to się je. I mamy zwykłe, e, ten yellow, jeba yellow, yellow charakter. Kolejny boosterek. Ogólnie to większość kart w ogóle czuć, jakby były wszystkie grube, takie boostery, ale są, e, niczym się nie różnią jakby jeden od drugiego. To wygląda, jakby ten Songo w ogóle za-, zaczął atakować. Mamy... Jest tutaj dalej srebrna, takie to jest też normalna karta holo. Te takie srebrne, może złote mają jakieś wzięcie. To oczywiście jest chyba ten doktor. Doktor, który bodajże chyba robi y, syntetyczne, syntetyczne... Jest kolejny lider! I mamy złotą dalej, tylko to jest eventowa. Dwie alternatywne wersje lidera wypadają na case'a bodajże całego. Czyli na dwanaście booster boxów wypada unikalne dwie e, karty liderów alternatki, także z jednego booster boxa możemy tak naprawdę trafić wcale albo w ogóle. <laughs> Dużo się nie różni. Dobra, zostało nam niewiele. Jest, o, no widzicie, to jest alternatywa, zwykła, e, zwykła rerka, a alternatka nam się trafiła wcześniej. Lu-, Luki, ale lidera, gdyby fajnie było, jeszcze możemy trafić. To nie jest jakby wykluczone, że nie możemy trafić, po prostu jest to możliwość, tylko po prostu wpada na booster, na case i na booster box niektóre karty wpadają, a niektóre mogą być w większej ilości spotykane właśnie w kartach. To oczywiście jest jedna Z tych postaci, które mogą mieć alternatywne swoje karty. I oczywiście jest jedną z postaci, także jak widzicie, wciąż możemy taką trafić, mimo że pojawia się w wersji tej niealternatywnej. I zostaje nam cztery boostery. Jeszcze mam przed sobą pięć, także możemy otwierać, chyba że ktoś kupi z mojego sklepu, bo oczywiście wszystkie karty, te, które oczywiście i booster boxy, które otwieram, są dostępne w moim sklepie i do zakupu jest karta eventowa. Także gdyby ktoś chciał otworzyć właśnie również tak na próbę, oczywiście taki booster box japoński z karty One Piece'a, to oczywiście zachęcam was do mojego zaglądnięcia na mój sklep, bo oczywiście jest dostępna możliwość zakupu takiego booster boxa. Mam dostęp do nich bodajże w ilości siedmiu jeszcze, także śmiało, nie bójcie się, możecie próbować swoich sił. To jest! Jest! To jest! Czekaj, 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 czekaj! To jest lider! Liderzy przeważnie przychodzą w ten sposób, więc to może być alternatka. Mogę się mylić, ale ostatni booster, booster oczywiście może nam zdradzić coś całkowicie innego i mogę się mylić, <laughs> jeśli chodzi o cały booster box i opening może być różny. Z finałem oczywiście o wiele lepszym, ciekawszym. Zaraz sprawdzamy, czy jeszcze tutaj coś siadnie. Nie, jest tylko tutaj charakter rynka, nic więcej. Także tak się prezentuje. Jeśli chodzi o całość, mamy trzech liderów, nie alternatki. Trzech normalnych liderów. Mamy tutaj y, postać jedną unikalną, drugą unikalną, która jest mega rzadka. Także dwie mamy trafione y, karty, a pozostałe oczywiście są różne i kwoty ich są też różne. Ale nic nadzwyczajnego. To był mój pierwszy opening. Jeżeli byście chcieli zobaczyć tego więcej, dajcie znać w komentarzach lub też czy zamierzacie spróbować y, swoich tutaj szans. Zawsze to jest nowe doświadczenie, jeśli wam się spodoba, to okej, jeśli nie, to oczywiście warto było spróbować, nie? Przynajmniej zawsze coś nowego. Tyle z mojej strony, dziękuję za każdy like, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w następnym openingu. Tyle ode mnie, trzymajcie się. Heja!